Święta Bożego Narodzenia upamiętniają narodziny Jezusa Chrystusa. Okoliczności tych narodzin znamy z dwóch Ewangelii kanonicznych, mianowicie z Ewangelii według świętego Mateusza i Ewangelii według świętego Łukasza. W pozostałych Ewangeliach, czyli Ewangelii świętego Marka i świętego Jana, aż tak dokładnych informacji, aż tak dokładnych opowiadań o narodzinach i dzieciństwie Jezusa nie ma. I jest to zrozumiałe, dlatego że każdy człowiek, gdy przychodzi na świat, no to przy tym przyjściu na świat i w dzieciństwie jest podobny do innych ludzi, chyba że rodzi się w jakiejś rodzinie królewskiej i od samego początku jest otoczony powszechnym zainteresowaniem. Z Jezusem jednak tak nie było i sens narodzin, znaczenie tych narodzin odkryło się w przypadku Jezusa przede wszystkim wraz z Jego męką, śmiercią i zmartwychwstaniem. Ewangelie powstały zatem wtedy, kiedy już zaistniała i stała się bardzo prężna wiara w zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Te dwie Ewangelie, które nam przekazują opowiadania o narodzinach Jezusa, różnią się między sobą. Ewangelia świętego Mateusza napisana była dla odbiorców, dla czytelników, dla wiernych, którzy wywodzili się z judaizmu i albo już stali się chrześcijanami, albo też Mateusz miał nadzieję, że ta Ewangelia pozyska ich dla chrześcijaństwa. Z kolei Ewangelia według świętego Łukasza była adresowana do tych chrześcijan, którzy wywodzili się ze świata pogańskiego, świata greckiego. I Łukasz miał nadzieję na to samo, co Mateusz. Tę mianowicie, że zostaną ci z nich, którzy jeszcze Jezusa nie uznali, zostaną pozyskani dla wiary w Niego. Więc w jednej i w drugiej Ewangelii mamy odmienny punkt widzenia. W świecie żydowskim, w życiu religijnym, Na pierwszy plan wybija się mężczyzna. Konsekwentnie Ewangelia Świętego Mateusza przedstawia nam okoliczności narodzin Jezusa Chrystusa z perspektywy świętego Józefa. To on tam jest, jeżeli tak można powiedzieć, głównym bohaterem aż do momentu, gdy Jezus przychodzi na świat. Natomiast Ewangelia Świętego Łukasza przedstawia nam te same okoliczności z perspektywy Maryi, z perspektywy kobiecej. To właśnie z Ewangelii Świętego Łukasza dowiadujemy się o zwiastowaniu w Nazarecie, wcześniej o poczęciu przez Elżbietę Jana Chrzciciela, później o nawiedzeniu, czyli spotkaniu Maryi z Elżbietą. Z Ewangelii Łukasza dowiadujemy się również tej perspektywy Maryi, która dotyczyła narodzin w Betlejem. Zatem Ewangelia Mateusza i Ewangelia Łukasza to jak gdyby dwie dopełniające się fotografie, czy dwie dopełniające się relacje dotyczące Bożego Narodzenia z perspektywy Józefa i z perspektywy Maryi. Jezus przyszedł na świat, narodził się wtedy, kiedy się narodził. Czyli jego narodziny miały miejsce w czasach, gdy istniał, był przyjęty kalendarz ab urbe condita, czyli od założenia miasta, od założenia Rzymu. Mamy w Ewangelii Świętego Łukasza informacje chronologiczne, które dotyczą i narodzin, i początku publicznej działalności, chociaż nie są one tak bardzo dokładne, tak bardzo precyzyjne, dlatego że ewangelista nie widział potrzeby, nie było wtedy również ani potrzeby, ani możliwości takiego szczegółowego określania dnia.
Narodzin. Natomiast z początkiem VI wieku, gdy chrześcijaństwo stało się religią przyjętą w Imperium Rzymskim, wówczas papież polecił mnichowi scytyjskiemu, który miał na imię Dionizy i przydomek Exiguus, Dionizy Mały, polecił mu dokonanie przeliczenia kalendarza, przeliczenia rachuby czasu tak, aby narodziny Jezusa Chrystusa wyznaczały początek nowej ery. I Dionizy wywiązał się z tego zadania, tylko rzecz w tym, że popełnił błąd przy tym przeliczaniu. Pomylił się prawdopodobnie o około 6-7 lat i z tym błędem musimy od tamtej pory się zmagać, dlatego że czasami wychodzi na to, że Jezus urodził się przed narodzeniem Jezusa Chrystusa, czyli przed tą źle, błędnie wyliczoną przez Dionizego nową erą. Ale nikomu już nie przychodzi do głowy, by ten błąd poprawiać, aczkolwiek czasami, gdy zastanawiamy się na przykład nad niektórymi okolicznościami narodzin Jezusa Chrystusa, no to mamy z tym kłopot, bo dowiadujemy się na przykład, że prześladowcą małego Jezusa był król Herod, po czym mówi się, że Herod zmarł na 4 lata przed erą chrześcijańską. Ale to jest właśnie skutek tego błędu popełnionego przez Dionizego. Natomiast wyznaczenie daty Bożego Narodzenia na 25 grudnia, no to już jest zupełnie osobna historia. Tutaj w grę wchodzi liturgiczne upamiętnianie. Postanowiono, ponieważ dokładna data, dokładny czas przyjścia Jezusa na świat i pora roku i dzień nie był znany, to postanowiono, że najlepszym dniem dla uczczenia narodzin Jezusa Chrystusa będzie ten dzień, kiedy to po przesileniu zimowym, gdy noc jest najdłuższa, a dzień jest najkrótszy, kiedy to z powrotem dzień robi się coraz dłuższy i wyznaczono właśnie ten termin jako dzień obchodów Święta Bożego Narodzenia, dając poznać niejako, że wraz z narodzinami Jezusa Chrystusa świat doświadczył blasku, doświadczył światła, które na zawsze odmieniło losy świata. I tak jak w przyrodzie rozpoczyna się od tej pory czas, w którym będzie coraz więcej światła, coraz więcej słońca, tak wraz z narodzinami Jezusa Chrystusa przyszłość świata nigdy już nie byłaby taka sama jak wcześniej.
Jezus Chrystus urodził się w Betlejem, o czym zarządził przypadek, ale był to przypadek zamierzony przez Boga, bo Pan Bóg pisze po krzywych liniach ludzkiego życia. Przypadkiem było to, że właśnie na ten czas władze rzymskie przewidziały, zamierzyły dokonanie spisu ludności. Wygląda na to, że Józef, który pochodził z Betlejem, miał tam jakąś posiadłość ziemską, pewnie stosunkowo niewielką, ale musiał udać się do Betlejem i w ten sposób to przypadkowe wydarzenie, mianowicie dokonanie spisu ludności, zbiegło się z zapowiedziami starotestamentowych proroków, przede wszystkim Micheasza, którzy na długo przed narodzinami Jezusa Chrystusa zapowiadali, że z Betlejem wyjdzie ten, którego Pan Bóg ześle na świat, aby dla świata stał się nowym początkiem. Więc te dwie okoliczności, z jednej strony spis ludności, a z drugiej strony te zapowiedzi prorockie przesądziły, że Jezus przyszedł na świat właśnie w Betlejem. Przyszedł na świat w bardzo ubogich, by nie powiedzieć biednych okolicznościach i warunkach i w ten sposób ukazał nam, że imieniem Boga jest pokora i że w tym przyjściu na świat Jezus podobny jest do każdego człowieka, a zwłaszcza do tych, którzy są najbiedniejsi i najbardziej zmarginalizowani.
W Nowym Testamencie nie ma wzmianki o zwierzętach, bo na pierwszym planie jest Jezus, Józef i Maryja. Natomiast mamy tutaj swoisty symbol, mianowicie narodziny Jezusa Chrystusa przyniosły radość nie tylko ludziom, ale całemu światu, że odmieniły losy i położenie całego świata, bo wraz z narodzinami, które oznaczały początek zbawienia, odetchnęło całe stworzenie. I stąd w najstarszych przekazach, które zachowały się jako apokryficzne, mamy także zwierzęta. Mamy tam woła i osła, a później ludzka wyobraźnia, ludzka fantazja, a także swoista dobroć dorobiły całe opowiadania, że to swoim oddechem, swoim ciepłem, swoją bliskością zwierzęta również przynosiły ulgę i pomoc nowonarodzonemu. Z czasem te zwierzęta weszły nie tylko do chrześcijańskiej wyobraźni, ale także do ikonografii, a także do chrześcijańskiej tradycji. Wiemy dobrze, że na przedłużeniu tej tradycji jest i to, że w dzień wigilijny gospodarze na wsiach, tam gdzie są zwierzęta, udają się do swoich zwierząt, dzielą się z nimi opłatkiem, dają im opłatek, dając w ten sposób poznać, że radość Bożego Narodzenia jest radością całego stworzenia. Więc mamy tutaj motyw głęboko biblijny, a jednocześnie głęboko humanistyczny, otwarty na świat, który w całości jest dziełem Bożym, a więc także zwierzęta, które nie są istotami rozumnymi, ale jednak czują i przeżywają rozmaite okoliczności, uwarunkowania, również i one wespół z ludźmi biorą udział w bożonarodzeniowej radości.
Pasterze dowiedzieli się jako pierwsi na tej samej zasadzie, na jakiej Pan Jezus urodził się w warunkach i w okolicznościach, w których rodzą się najbiedniejsi ludzie. Pasterze to byli ludzie prości. To byli ludzie, którzy nie brali udziału w ówczesnym życiu politycznym, ale nie mieli wysokiego statusu społecznego. Ale właśnie i oni zostają dopuszczeni, mało tego zaproszeni do radości Bożego Narodzenia i stają się, można by powiedzieć, pierwszymi głosicielami Jezusa Chrystusa przez swoją radość. I fakt, że wzmianki o nich znalazły się na kartach Ewangelii, daje nam sporo do myślenia, bo znaczy to, że nikt nie jest postawiony poza nawiasem Bożej dobroci, Bożego miłosierdzia i Bożej opatrzności. W Ewangelii według świętego Mateusza mamy epizod przybycia osób, które w języku greckim zostały nazwane magoi i spolszczone to zostało jako magowie. Pochodzili ze wschodu, z dalekiego Orientu, mówi się, że z Persji. W związku z tym to magowie zostało zinterpretowane jako mędrcy w nawiązaniu do mądrości, która wśród Persów była znana i była rozwijana. Natomiast gdy Ewangelia zaczęła się rozpowszechniać w Europie i przyjęła się w Europie, wówczas ten epizod został rozbudowany także w chrześcijańskiej wyobraźni i ci magoi, ci magowie bądź mędrcy stali się nawet królami. Zasugerowano, że było ich trzech, o czym rzeczywiście Ewangelia wprost nie mówi. I tych trzech magów, trzech mędrców albo trzech królów miało reprezentować poszczególne strony starożytnego świata, a więc jeden Azję, drugi Europę, a trzeci Afrykę. Dlatego jeden z nich był przedstawiany na sposób właśnie europejski, drugi na sposób azjatycki, a trzeci jako czarnoskóry. To wszystko jest chrześcijańska wyobraźnia, bardzo piękna, która stanowi dopowiadanie Ewangelii.
Nie możemy ustalić czasu, w którym magowie przybyli do Betlejem. Możemy się tylko domyślać i te nasze domysły kierują nas ku temu, że musiało się to odbyć w ciągu pierwszych 40 dni po narodzeniu Jezusa Chrystusa, dlatego że 40 dni po narodzinach Maryja ofiarowała Jezusa w świątyni jerozolimskiej i wtedy już zapewne do Betlejem nie wrócili. A więc było to w samych początkach ziemskiego życia Jezusa. Natomiast dary, złoto, kadzidło i mira to oczywiście symbole. Symbole złoto, symbol królewskiej godności Jezusa Chrystusa, symbol Jego dostojeństwa. Kadzidło to symbol kapłańskiej godności Jezusa Chrystusa. Kadzidła używa się w liturgii, a mirra to ze swoim zastosowaniem wskazuje na przyszłe cierpienia Mesjasza, a więc symbol prorockiej godności Jezusa Chrystusa. Ta symbolika była bardzo obficie, bardzo szeroko rozwijana przez kolejne pokolenia chrześcijańskie i oczywiście wzgląd na te dary ukazuje nam prawdziwą godność oraz tożsamość tego, który w Betlejem przyszedł na świat. Prawdziwy człowiek i Bóg prawdziwy.
Gwiazda betlejemska stała się przedmiotem niezliczonej liczby dociekań, nie tylko tych, którzy zajmują się Pismem Świętym, ale także astronomów i historyków starożytnego świata. Temu tematowi również Benedykt XVI poświęcił sporo uwagi w swoich rozważaniach, zwracając uwagę na to, że Gwiazda Betlejemska nie jest tylko symbolem, ale według wszelkiego prawdopodobieństwa wydaje się być rzeczywistością, która znalazła odzwierciedlenie w historii. Że rzeczywiście, gdy Jezus przyszedł na świat, to wygląd nieba był taki, iż sprawił, czy sprzyjał tej dalekiej podróży podjętej przez mędrców, która doprowadziła ich do Betlejem. Ale jeżeli chodzi o szczegóły, musimy tutaj, można by powiedzieć, skłonić rozum do pokory, dlatego że tego rodzaju dalsze domysły są bardziej fantazjowaniem niż wiedzą. Paradoks z narodzinami Jezusa Chrystusa polega na tym, że gdy aniołowie wyrażali swoją radość, że gdy Maryja i Józef z miłością przytulali niemowlę i je pielęgnowali, to w sąsiedniej Jerozolimie rosło już drzewo na jego krzyż. I że wraz z narodzinami Jezusa Chrystusa została wyzwolona nie tylko dobroć i życzliwość, serdeczność i miłość, ale także wyzwoliła się wrogość i wyzwoliła się niechęć i wyzwolił się sprzeciw, który znalazł najpierw wyraz w prześladowaniach, które podjął Herod, a później znalazł wyraz w tych postawach, które doprowadziły do pojmania Jezusa, do jego męki i skazania go na śmierć. A więc już nad Betlejem Nad grotą betlejemską widać cień Chrystusowego krzyża. To, co próbujemy opisać, idąc za świadectwem Ewangelii, przyglądając się Betlejem, ubóstwu Betlejem i tej biedzie betlejemskiej groty, to święty Paweł wyraził w wielkim chrystologicznym hymnie, dając poznać, że te wszystkie wydarzenia w Betlejem to jest przejaw i świadectwo wielkiej pokory Pana Boga, który dla nas i dla naszego zbawienia stał się człowiekiem. Ta sama prawda została również wyrażona przez świętego Jana w pierwszym rozdziale jego Ewangelii. Zwróćmy uwagę, że to, co Łukasz i Mateusz opisują tak bardzo barwnie, to Jan, podobnie jak Paweł, ujmują we wzniosłych formułach teologicznych. Bóg stał się człowiekiem z miłości do człowieka. Można by powiedzieć, że tajemnica wcielenia pozostaje na przedłużeniu tajemnicy misterium stworzenia. Bóg stworzył człowieka i przeznaczył go dla siebie. I gdy człowiek przez nieposłuszeństwo stracił tę przyjaźń, Bóg z powrotem go odzyskał, posyłając swojego Syna i sprawiając, że stał się w Jezusie naszym bratem.